Pamiętajcie, żołnierze hardkoru walczą do oporu. Z nimi trzeba ostro, aż staną się takie malutkie. Rysie, masz ją złamać, a nie rozpieszczać. Pada!
Awans. Poniżamy ceny.
Komputer N T T Home dziewięćset osiem E X z procesorem Intel Core dwa Duo. Tylko tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Awans. Poniżamy ceny.
Ja pana poznaję. Pan był wczoraj u mnie w salonie.
Nie byłem w żadnym salonie.
Jak to? Ma pan czasu podwajacza na głowie. Czy nie myśli pan o tym naszym podwojeniu minut w abonamencie do wszystkich sieci?
Ja nie myślę o żadnym podwojeniu.
No jak to? No przecież widzę podwójny zegar na pana głowie chyba, nie?
Bo to pan o tym myśli.
Ja? Czy ja mam jakiś podwójny zegarek na głowie?
Bo to ja się nie panuję, pan się śnimi.
Się śnimi, się śnimi.
Nowość na święta w Plusie. Czasopodwajacz. Dwa razy więcej minut do wszystkich sieci w każdym abonamencie i wszystko mająca Nokia za złotówkę.
Twoja Tina tylko za złotówkę, a także na specjalne życzenie czytelniczek. Najpiękniejsze piosenki Marka Grechuty. Supermodna torebka lub elegancki portfel. Trzy kolory do wyboru. Wigilijna opowieść. Wzruszający film dla całej rodziny. Tina tylko za złotówkę.
Oto M trzy Power Nitro. M trzy Power w nowej, odjazdowej wersji. Kiedy wciskasz przycisk mikrodrgania, wysyłane są do ostrzy Power Glide. Poczuj moc najdokładniejszego i najbardziej komfortowego golenia, jakie zapewnia Gillette. M trzy Power Nitro od Gillette.
Zestaw Gillette M trzy Power Nitro. Najlepszy prezent dla twojego mężczyzny. Kobiety to wiedzą.
Teraz w Heja wszystkiego dwa razy więcej. Kup starter, doładuj swoje konto, a my podwoimy twoje doładowanie. Tak to wygląda.
Heja.
Mamo, z czego się robi majonez?
Gdybym sama robiła majonez, wzięłabym świeże żółtka, najlepszy olej, przyprawy i długo bym mieszała. Ale po co, skoro jest majonez dekoracyjny Winiary?
Oryginalny, o kremowej konsystencji. Tak delikatny, doskonały do kanapek, idealny do sałatek.
Wiesz, jak się robi majonez? Nie, ale umiem zjeść.
Najlepszy od lat. Majonez dekoracyjny Winiary. Jedyny taki majonez.
I'm a good guy for a gal.
Specjalnie na nowy rok. Heineken w Megabutli. Wszystkiego największego.
Czy kryminalna przeszłość rodziców ma wpływ na rozwój i postawę społeczną ich dzieci? To pytanie zadała sobie Merrin Gambrell, a odpowiedź była twierdząca. Większość młodych ludzi z rodzin przestępczych powiela los swoich opiekunów. Tak jednak być nie musi. Działalność odważnej pani kurator jest na to żywym dowodem. W cyklu Okruchy życia prawdziwa historia Powstrzymać przemoc. Jutro o dwudziestej dwadzieścia.
Right. Go home.
Radio Z. Włącz i wygraj. Już w środę do wygrania sto tysięcy.
Uszy, właściwie to czemu my z barszczem mamy iść pierwszy na stół, co? To wynika, prawda, z wieloletniej tradycji.
Słuchajcie, nie rozklejajmy się, to nie jest moment.
Tradycja rzecz święta.
Produkty z Biedronki polecają się na święta.
Kawa rozpuszczalna dwieście gramów tylko dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Mąka tortowa jeden kilogram już za dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Serek sto pięćdziesiąt gramów jedynie złoty dziewięćdziesiąt dziewięć.
Niskie ceny.
Co drugi mężczyzna ma problemy z prostatą. Guz, impotencja, ciągle w toalecie. Czas działać. Gentos skutecznie leczy prostatę. Gentos. Odnowa dla mężczyzny. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Czy wyobrażasz sobie święta bez choinki? Czy wyobrażasz sobie święta bez prezentów? Czy wyobrażasz sobie święta bez czerwonego barszczu? Barszcz czerwony Knorr. Idą święta.
Czujesz ból? To sygnał ostrzegawczy. Ból mięśni lub stawów może być objawem zagrożenia, jakim jest stan zapalny. Powierzchniowe działanie może tylko maskować ból, a stan zapalny rozwija się nadal. Sięgnij po żel o maksymalnym stężeniu. Difortan Actigel. Difortan to żel, który nie tylko zwalcza ból, ale także leczy stan zapalny. Difortan to właściwa kuracja na bóle mięśni i stawów.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nie czekaj! Już teraz w Citroenie najlepsza oferta na modele z dwa tysiące szóstego roku. Citroen C cztery rabat do osiemnastu tysięcy ośmiuset złotych. Citroen C trzy rabat do czternastu tysięcy czterystu dziewięćdziesięciu złotych. Citroen C pięć rabat do dwudziestu pięciu tysięcy złotych. Sprawdź też ofertę na pozostałe modele. Rabaty nawet do trzydziestu tysięcy złotych. Citroen. Polubisz każdą drogę.
Ej, złomek! Ople jadą!
A niech mnie radar takich jak jeszcze nie widziałem, a się było tu w ówdzie.
Co ty powiesz?
No się jeździło na wyjazdy, zajazdy, objazdy, było proszę ciebie eksploracje, delegacje rauty, gdzie miasta gwary ptasząc śpiew!
Ty w ogóle nie wyjeżdżałeś z Chłodnicy Górskiej, prawda?
Prawda.
Bajeczna oferta w salonach Opla. Atrakcyjne ceny i super kredyt już od zero procent. Przyjdź, zobacz to na żywo i wybierz swój model.
Widzimy chłopaka, koło trzydziestki. Idzie ulicą, jedzie rowerem.
Aha.
O, albo konno.
O, wchodzi do baru bez konia.
Spotyka dziewczynę, może siedem.
I teraz mogą napić się piwa.
Przyjeżdża po nich y, limuzyna.
I jadą do szejka.
Y, ale dlaczego do szejka?
No bo u szejka są najlepsze imprezy.
A. Jest noc, pełno ludzi, karnawał, D J-e, ośmiu, i słonie, i żyrafy. A na tych słoniach te żyrafy. Poczekajcie, no, a mieliśmy tylko zrobić taką zwykłą reklamę.
Dla Lecha? Niemożliwe.
Lech. Będzie się działo.
I nadlatują śmigłowce i samoloty.